W kwietniu miałam przyjemność wykonać prostetyki na zlecenie jednego z warszawskich teatrów do nowego spektaklu Witkacja. Forma prostetyku była dość nietypowa, ponieważ miała przypominać wystającą łopatkę lub też garb. I tu zabieramy się za rzeźbienie, a następnie wygładzenie powierzchni. Podczas całego procesu skrzętnie sprawdzam, jak prezentuje się łopatka pod każdym kątem oraz z różnych odległości. Moje rzeźbienie z reguły polega na tworzeniu, sprawdzaniu i wprowadzaniu kolejnych poprawek i ulepszeń. Jak widać, robienie faktury potrafi być bardzo wciągającą i ciekawą czynnością. Żartuję, no po prostu byłam już bardzo zmęczona. No i nareszcie przyszła pora na wykonanie negatywu oraz czyszczenie formy. O wow, tak spektakularnie prezentuje się garb, a tak w negatywie. No to do dzieła, zaczynamy sprejować. W pierwszej kolejności wykonuję tester, który wysyłam do Warszawy, aby charakteryzatorki mogły przymierzyć go na aktorce. Ciekawostką jest to, że nie miałam w ogóle styczności na żywo z aktorką, która go nosiła. Wszystko odbywało się zdalnie. Pakujemy do wysyłki. Wiadomo, kolor jeszcze do dopasowania, ale wygląda na to, że z ruchem ciała radzi sobie całkiem nieźle. No to zabieramy się za masową produkcję. W tym zleceniu nie byłoby nic wyjątkowego, gdyby nie to, że na wykonanie rzeźby, negatywu, wysłania testera oraz wykonania kolejnych 12 garbów miałam tylko 10 dni, więc nie było tu miejsca na kolejne poprawki. I wiecie co? Udało się. Czy wykonałabym coś inaczej, lepiej kolejnym razem? Zdecydowanie tak. Ale jak się zastanowię, to ta myśl towarzyszy mi przy każdym projekcie, a w danej chwili wykonuję po prostu swoją pracę najlepiej, jak potrafię w tym momencie. A tak już garb prezentował się na scenie.